Hej kochani, tutaj Emcia, witam was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiaj to będzie lista 50 książek, które chcę przeczytać. Jest to trochę taka aktualizacja filmu, który nagrywałam rok temu, ponieważ rok temu też nagrywałam taki film. I to jest po prostu nowa lista 50 książek, które chcę przeczytać w najbliższym czasie, czyli na przykład przez najbliższy rok albo pół roku, coś w tym rodzaju. Więc bez zbędnego przedłużania, oto jest 50 książek, które chcę przeczytać. Na początku mamy tutaj dwa tomy serii Żniwiarz, serii o żniwiarzu autorstwa Pauliny Hendel, czyli tom czwarty Droga dusz oraz tom piąty Czarny Świt, Cinderella, Pax, Historia pszczół, Nokturna, Wonderscape, 12 dni świąt Dasha i Lili, Przeklęci święci, Dziewczynka, która wypiła księżyc, Rzeczy ulotne, Księga cmentarna, Pieśń o Achillesie, Felix Ever After, czyli w polskim tłumaczeniu Felix Ever After na zawsze Felix, Ballada ptaków i węży, dwa tomy serii Zbrodnia zbyt elegancka, czyli Śmiertelne dziedzictwo oraz Zbrodnia na receptę. Następnie mamy tutaj kilka powieści klasycznych, czyli dwa tomy serii rozpoczynającej się od Małych Kobietek, czyli są to Mali Mężczyźni oraz Chłopcy Joe. Następnie mamy Villette, Zabić Drozda, rok 1984, Duma i Uprzedzenie, dwa tomy serii Pożeracze Książek, czyli Pożeracze Książek, Pożeracze Książek Złoty Szyfr, Przed końcem świata, Sezon na czarownicę, czyli pierwszy tom serii coś tam Adventures of Sabrina, Szóstka Wron, Królestwo Kanciarzy, Peter Nimble i Magiczne Oczy, Sophie bodajże Queer, Ostatnia Strażniczka Książek, Ośmioro Kuzynów, pierwszy tom heksalogii o Dorze Wilk, czyli Złodziej Dusz autorstwa Anety Jadowskiej, Niebo nad pustynią, Nasz ostatni dzień, Księgi Zapomnianych Żyć, następnie kilka książek Agaty Christie, czyli Śmierć na Nilu, Niemy Świadek, Karaibska Tajemnica, Pierwsze, drugie Zapnij mi obuwie oraz Noc w bibliotece. Prawie ostateczna lista najgorszych koszmarów, Siedmiu mężów Evelyn Hugo, wydaje mi się, że tak to się wymawia, Melodia mgieł dziennych, Vicious, Willa, Dziewczyna z lasu, Pestki, Targ mięsny, Cień wiatru, tak, mam w planach tą książkę i mam nadzieję, że uda mi się ją w końcu przeczytać, oraz ostatnia pozycja to 13 powodów. Więc to jest tyle, jeśli chodzi o te książki, to jest taki mój TBR na najbliższy czas. Mam nadzieję, że uda mi się te wszystkie książki przeczytać, bardzo bym chciała, są to pozycje, na które naprawdę się cieszę, że będę je czytać i naprawdę się już nie mogę doczekać ich czytania, więc mam nadzieję, że faktycznie uda mi się to zrobić. No i co, jeśli filmik Ci się spodobał, to oczywiście zostaw koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!